On chyba wleciał. Jest?
Kim ty jesteś, ptaszku? Gdzie on jest? Boże, kim on jest? Z takim dziobem. Boże, jaki dziwny. On wkłada tam ten dziób. I zapyla te kwiatki pola, ale numer...
To jest.
Nie wiem. To nie koliber, to jest jakiś dziwny owad. Jezus, aż się go boję. On się nas w ogóle nie boi.
To jak ptak ma skrzydła, nie?
Boże, jaki fajny.
On jest koliber.
Nie, no przecież to nie jest ptak. Polka, trzymaj to, bo jak będę uciekać. Leci na mnie? Gdzie jest? Polka!
Co?
Jest na mnie?
Nie.
Boże, zobacz! Bo może mi to wbije coś w dupsko.
Ślada mnie?
Nie, zobacz lepiej na mnie. Mówiłam, żebyś mnie chroniła.